Dzień dobry. Kilka razy mówiłem tutaj o książkach ludzi, których nie lubię, dla obiektywizmu. A więc teraz dla równowagi opowiem o książce przyjaciela, przede wszystkim dlatego, że to jest przyjaciel. Sądzę, że na tą odrobinę kumoterstwa mogę sobie pozwolić po poprzednich opowieściach o książkach ludzi, z którymi miałem lub mam na pieńku. A zatem Marcin Dolecki, Jeden z możliwych światów. Książka z zaginionego już obecnie gatunku, coś jak literackie Yeti. Jest to powieść filozoficzna, ewentualnie fabularyzowany traktat filozoficzny. Literatura taka filozoficzna, typowa, kiedy rozmaici filozofowie raz do roku lub raz na kilka lat wydawali jakąś swoją książkę, w której tłumaczyli świat zgodnie ze swoją koncepcją, zgodnie ze swoim systemem filozoficznym. Coś takiego było normą przed II wojną światową. No, sławni filozofowie też byli takimi samymi gwiazdami jak dzisiaj autorzy kryminałów. Czekało się na ich nowe książki. Wszyscy byli autentycznie zainteresowani, co też oni nowego o świecie powiedzą. Jak również interesowano się debiutantami filozoficznymi, co też tutaj jakiś nowy autor może ciekawego, nowego, oryginalnego o świecie powiedzieć. Jaka tutaj nowa myśl porządkująca rzeczywistość zostanie przedstawiona. Był to taki gatunek filozoficzny, gatunek literacki, można powiedzieć, bardzo żywy przed II wojną światową, który uwiądł właśnie po II wojnie światowej razem z elitami, które stanowiły zaplecze czytelnicze. No już trudno było wysublimowane traktaty filozoficzne pisać i proponować je ludziom z awansu społecznego.
którzy stanowili większość czytelników w epoce powojennej, dopiero co nauczonych czytać i pisać, mających jeszcze problemy ze zrozumieniem tego, co czytają. No, w związku z czym książki bardziej zaawansowane intelektualnie traciły rację bytu. No niezależnie od tego, że były po prostu tępione przez komunistyczną cenzurę, bo z reguły nie miały nic wspólnego z obowiązującą ideologią, chociaż niekoniecznie były przeciwko niej. No można powiedzieć, że gatunek ten się zaczął odradzać teraz i właśnie ta książka Marcina Doleckiego, Jeden z możliwych światów, jest taką jaskółką zwiastującą odrodzenie się tego gatunku, a może narodziny, odrodzenie się nowej warstwy inteligenckiej, chociaż można by o tym dyskutować. No mamy cywilizację obrazkową w tej chwili, która znowu odchodzi od pisania. Poprzednio wspominałem, że problemem jest pisanie książek dla analfabetów, bo tak to czasami wygląda, że pisze się książkę, a potem nie ma jej kto przeczytać i zrozumieć, a jeśli przeczyta, to potem lepiej, żeby nie czytał, delikatnie mówiąc, bo same głupoty z tego rozumie albo w ogóle nie jest w stanie pojąć zamysłu autora. Marcin Dolecki akurat ma pod tym względem sporo szczęścia, chociaż też z tego, co zauważyłem, to jest bardziej doceniany za granicą, ponieważ ta książka miała już kilka tłumaczeń, między innymi na angielski, czyli sprawa jest prestiżowa, można powiedzieć. No, doceniają to ludzie w innych kręgach kulturowych, niedotkniętych aż tak bardzo utratą inteligencji, jak to się stało w Polsce w ciągu II wojny światowej w epoce komunizmu. No, krótko mówiąc, no jest to książka, którą można tak nawiasem mówiąc porównać do popularnej, cenionej książki. To jest chyba zbiór esejów, nie wiem, nie czytałem, Świat Zofii. Tą natomiast czytałem, zaznaczam, nawet więcej niż czytałem. Tutaj przyznam się do takiego, mam taki paskudny zwyczaj zaginania rogów kart i gryzmolenia po książce w trakcie jej czytania. Jeżeli jest to książka naukowa, no a tą książkę można zaliczyć jednak do książek też naukowych. Czytając takie książki mam paskudny zwyczaj, za który mnie pewnie bibliofile odsądzą od czci i wiary, ale no tak mam, czytam książkę z długopisem w ręku i jak znajdę jakiś interesujący mnie fragment, to go podkreślam, zaznaczam, a potem stronę, na której robiłem to zaznaczenie, zaginam róg tej strony, żeby ją łatwo odnaleźć i w ten sposób mam książkę i notatki w jednym. Nie muszę potem szukać osobno książki i osobno notatek, zastanawiając się, gdzie ja te notatki mogłem wsadzić w ciągu minionych lat, kiedy mi były potrzebne. No mam książkę i notatki zawsze, zawsze w jednym. No to taki mój zwyczaj. A właśnie książka Marcina dorobiła się wielu pozaginanych rogów, wielu gryzmołów w tekście, w miejscach, które mnie szczególnie zainteresowały. Zaczyna się ją czytać jak powieść sensacyjną, przygodową, jak dystopię. Jest to historia dwojga młodych ludzi żyjących w bardzo opresyjnym państwie totalitarnym, których rodzice zajmowali się działalnością opozycyjną wobec władcy, więc zostali aresztowani. No i właśnie przychodzi czas, że tajna policja tego państwa idzie po tych młodych ludzi, żeby aresztować z kolei ich w ramach, zdaje się, jakiejś represji za działalność rodziców. No i tychże para głównych bohaterów ucieka przed tajną policją, jest przez tą tajną policję ścigana. No tutaj całkiem nieźle poprowadzony jest ten początkowy wątek sensacyjny, kiedy policja drepcze po piętach, znaczy policja polityczna, zaznaczam, drepcze po piętach młodym bohaterom. Oni uciekają, a w końcu znajdują się w sytuacji bez wyjścia. Uciekają w kolejne światy alternatywne.
Jak to się technicznie dzieje, że mogą z tej rzeczywistości, w której się znajdują, uciec w jakiś inny świat? To już nie będę zdradzał, jak to autor wymyślił fabularnie. No jest to dosyć wiarygodna fantastyka. Można zawiesić niewiarę w trakcie czytania, tylko że ta właśnie podróż bohaterów przez rozmaite światy alternatywne, zapoczątkowana ucieczką przed tajną policją polityczną, to jest już ta właściwa powieść filozoficzna, którą należy czytać jednak trochę inaczej, trochę uważniej niż powieść sensacyjną, od której się ta książka zaczyna. Bohaterowie tej książki w tychże światach alternatywnych, czasem są to światy przeszłości, spotykają ważne postacie historyczne, ważne dla filozofii. Jest to święty Augustyn, Kartezjusz oraz bardzo ważna postać dla filozofii hinduskiej Adi Shankara. To jest właśnie zaletą tej książki, że łączy filozofię europejską z filozofią wschodu, konkretnie hinduską. No i Adi Shankara był dla mnie kimś nowym, jak czytałem tą książkę. Mocno się zainteresowałem tą postacią. No, w Indiach jest to bohater narodowy, ciągle jeszcze, bohater popkultury, archetyp, pierwowzór nauczyciela, po prostu nauczyciel wszystkich nauczycieli, bardzo szanowana postać. Jest nazywany w hinduizmie nauczycielem znajdującym się u stóp Boga, więc takim pierwszym z nauczycieli, będącym nauczycielem wszystkich nauczycieli. No, w popkulturze hinduskiej Adi Shankara jest kimś takim jak dla nas Mikołaj Kopernik, czyli wciąż bardzo ważną, bardzo żywą postacią. Chociaż dla hinduizmu jest bardziej kimś takim jak dla chrześcijaństwa święty Augustyn, czyli ktoś, kto zbudował podstawy filozoficzne naszej religii. Bo tak jak właśnie w chrześcijaństwie to był święty Augustyn, którego ciągle jeszcze się jednakowo szanuje, ceni i cytuje we wszystkich trzech zasadniczych odłamach chrześcijaństwa, czyli w katolicyzmie, prawosławiu i protestantyzmie. Jest to ciągle święty ogólnochrześcijański i kimś takim jest Adi Shankara w Indiach. Jest to po prostu święty taki ogólnohinduski dla całego hinduizmu ze wszystkimi jego odłamami i mutacjami. I jak mówię, jest to również żywy, współczesny bohater hinduskiej popkultury. Ja po tej książce dosyć mocno googlałem, wygooglałem sobie trochę filmów, bo o Adi Shankarze ciągle są kręcone filmy. Niektóre są to takie poważne, historyczno-biograficzne. Tak pro forma, Adi Shankara żył na przełomie VIII i IX wieku naszej ery, czyli jeszcze przed chrztem Mieszka I. Ale jest to współcześnie właśnie bardzo ważna dla Indii postać, o której, jak mówiłem, są ciągle kręcone filmy, a zwłaszcza, co mnie najbardziej ubawiło, również są kręcone filmy w wersji bollywoodzkiej, czyli tej takiej ze śpiewaniem, tańczeniem i mocno przerysowaną grą aktorską. Ja tam z dużą przyjemnością sobie googlałem i porównywałem to jedną i tą samą scenę, epizod z życia Adi Shankary, kiedy on spotyka boga Wisznu, który przybrał postać Pariasa, czyli tego niedotykalnego hinduskiego, ale tutaj prawdziwy mędrzec Shankara właśnie w tym Pariasie rozpoznaje boga Wisznu i to Shankara Pariasowi oddaje pokłon, a nie odwrotnie, czego wszyscy się spodziewali. Jest to jedna z takich większych kultowych scen w hinduizmie. No i właśnie miałem dobrą zabawę szukając jej w hinduskim internecie i oglądając sobie to w wersji albo takiej poważnej, serioznej biografii, filmu historyczno-biograficznego, albo w postaci takiej zwariowanej, roztańczonej wersji bollywoodzkiej. Więc pod tym względem ta książka była dla mnie bardzo inspirująca.
Że sporo skłoniła mnie do tego, żeby się sporo dowiedzieć o filozofii hinduskiej. No i tym, a to, czego szuka tutaj autor, to właśnie wspólnego mianownika pomiędzy filozofią europejską a filozofią wschodu, dotyczącą koncepcji świadomości naszego świadomego ja. I tutaj zrobię spoiler tym razem, ponieważ w książkach naukowych robienie spoilerów jest bardzo wskazane. I nawet przeczytam fragment posłowia, że w refleksji filozoficznej nad tym, co istnieje, są trzy zasadnicze punkty wyjścia. Można rozpocząć od rozważań dotyczących absolutu, własnego ja albo świata i kosmosu. Jeżeli zaczyna się od rozważań o absolucie, to wówczas trudno jest wyjaśnić, dlaczego powstał kosmos. Jeżeli zaś na początku filozoficznej drogi umieszcza się własne ja, w zachodniej kulturze nazywane duszą, wtedy poważnym wyzwaniem staje się udowodnienie, że istnieje cokolwiek innego niż moje własne życie psychiczne. Trzeci z punktów wyjścia to refleksja nad tym, czym jest kosmos. A sposób, w jaki we wszechświecie z materii nieożywionej powstała świadomość, która wydaje się czymś być zupełnie odmiennym od zjawisk w świecie fizycznym. To jest właśnie trzeci problem. I jak te subtelne w sumie i poważne zagadnienia filozoficzne łączą się z sensacyjną fabułą, przynajmniej na początku tej książki, i konkretnie z postaciami świętego Augustyna, Adi Shankary i Kartezjusza, którzy w tej powieści występują bezpośrednio we własnych osobach i rozmawiają z parą głównych bohaterów na temat swojej filozofii. Trochę jest tutaj popularnego wytłumaczenia typu co wielki filozof miał na myśli. Ale jak to się wszystko składa w całość, I jak w takiej małej książce liczącej raptem 160 stron udało się zawrzeć pewnego rodzaju sumę filozofii Zachodu i Wschodu, co jest niewątpliwym sukcesem autora, to właśnie polecam. Mój przyjaciel, dlatego że jest przyjacielem, go polecam, tak, bo pewnie byłoby jeszcze sporo książek zasługujących merytorycznie, ale w tym przypadku kumoterstwo, tak. Marcin Dolecki, Jeden z możliwych światów. Przeczytajcie to sami. Dziękuję.